Udawanie normalnego mnie zabija. Nieudawanie zabija moją karierę. Codziennie rano ten sam rytuał. Nie będę się wiercić, będę patrzył w oczy, nie będę przerywał. Zakładam maskę idealnego pracownika i zaczynam ośmiogodzinny spektakl, bo wiem, co się dzieje, gdy maski nie założę. Nie są gotowi na taką wersję mnie. Spotkanie. Ręce pod stołem, bawię się długopisem. Kontakt wzrokowy na siłę. W który punkt twarzy rozmówcy mam patrzeć? Uśmiecham się, gdy mówią bzdury. Super pomysł, gdy wiem, że to katastrofa. Świetnie sformułowane, gdy myśli uciekły 10 minut temu. Wracam do domu, zdejmuję maskę i nie mam siły na nic. Weekend, regeneracja. Życie, jakie życie? Bądź sobą. A gdy jestem, jestem dziwny, niezaangażowany, więc wybieram wolną śmierć przez maskowanie, bo szybka śmierć zawodowa nie wchodzi w grę. Rachunki, czynsz, jedzenie. I najbardziej nienawidzę, że nie mam wyboru. Jeśli ledwo żyjesz po dniu bycia normalnym, to nie słabość. To próba przetrwania w świecie, który karze za bycie sobą.